Serdecznie witam. No coś inaczej jak zwykle, nie? Jestem na dole, jak widzicie, na poziomie minus 54. Tutaj znalazłem spawnera tych klekotków. I właśnie zrobiłem z tego taką ekspiarkę. I tutaj, o, tutaj będę wyłapywał te klekotki. A u góry jest ta właściwa ekspiarka. I właśnie to chciałem wam pokazać, jak to zrobiłem. Zmałpowałem trochę z tej ekspiarki prochu, czyli te klapy. O, widzicie tu z daleka, nie wiem jak to będzie widać, ale te są położone klapy i nad klapami jest wszędzie wyłożone są półpłytki, żeby nic się nie respiło, a tylko szkielety spadały z tego spawnera, bo one tu się będą pojawiać, dlatego że jest respi właśnie ten spawner, czyli będą. Ja tak założyłem i faktycznie tak jest. Tutaj też mam półpłytki założone, żeby nic mi się tu przypadkiem nie respiło, jak tu wejdę, żeby nie miał kłopotów, bo i po co, no nie? Lepiej to usunąć i tyle. I tak to wygląda. I tu u dołu też jeszcze założyłem dwie klapy, bo czasami mi tam sięga jakiś strzeli czy coś tam, coś tam i dostanie mnie. Dobrze, to ja teraz to wszystko będę uruchamiał, po kolei gaszę, bo chciałem powiedzieć, o, ja tutaj może, ja mam tego podświetlenie, czyli ta stała jasność, ulepszenie takie. Kiedyś nie lubiałem tego, ale teraz to polubiałem, wiecie, to jest fajne, ale zapomina się o pewnych rzeczach. O, i tak jest oryginalnie. Tak ciemno jest oryginalnie. Teraz gaszę jedną lampę. Gaszę po kolei te lampy. O. I zaraz się będą pojawiać klekoty. O. Tak. I ostatnia. I jest zacienienie. I to jest ładne zacienienie, nie? Teraz wezmę sobie znowu tego mojego, o, rozjaśniacza, żebym widział cokolwiek. O, już są. Widzicie? O, już tam nawet spadają. Już nawet spadają. O, proszę, następny spada. Proszę. Się kąpie. <laughs> Niech się kąpie, no nie?
O, już jest kilka klekotów. O, nawet trafiłem tak, że same między sobą na tej płycie walczyły. Powybijały się jak nie wiem. O, proszę, ile tam ich już jest. O, ile jest i teraz <laughs> mogę zejść na dół i je sprzątnąć. I z nimi powalczyć. Ale tutaj jeszcze chciałem założyć skrzynię większą, bo nie będę miał miejsca. Może tu zrobię tę skrzynię. O, tu więcej wykuję, wiecie, najpierw, żebym później nie... Oj! Jany, Jany! Tego się nie spodziewałem, takiej kontuzji. Co żem tu nabroił? Chyba nic szczególnego, żem nie nabroił. Czyli wyżej nie mogę iść. Dobrze, jak nie, to nie. No nie, chyba tutaj będzie można. Nie wiedziałem, że tam mam wodę pod spodem. A to może stąd? Może żem wykopał wodę tą moją. Co ja tam narobił? Muszę zerknąć, czy żem przypadkiem czegoś, jakiegoś... O, i jedną wodę żem zamknął. Będę musiał poprawić. No nic. Najpierw spróbuję te wszystkie klekoty sprzątnąć, nie? A później poprawimy to. Chciałem dobrze zrobić, a zrobiłem jak zrobiłem. No widzicie, tak to jest z Chezjuszem. Ale tam poprawię to, zobaczymy. Może tutaj założę, żebym wiedział. O, jest. Żeby mi tu nie przeciekało. To zobaczymy później. A tu sobie jedną założę, bo mam dużo towaru. O, tak, tak. I teraz spróbujemy, proszę. Ile tych klekotów tu mam. I tu mogę się nimi zająć. Proszę, o. O. Proszę, ile mam. Jeden strzał. Ile? 15 kości. O, i już następny jest. Proszę, jest. No nie ma sprawy, nie? Ale idziemy unieruchomić, żeby to naprawić, to co zbroiłem. Aj, jeny, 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 jeny. Tak to jest ze mną. Widzicie? Zapomniałem się. I teraz, no, uruchamiamy to wszystko. Zabezpieczamy, żeby się mi nie lęgły. Tak. Ile tutaj łazi? O, wszystkie są na dole. To je ładnie wszystkie załatwię, żeby mi tutaj nie bruździły.
O. Tak, tak, tak. Skakaj sobie, skakaj. Nic z tego. O, jest. I teraz idę patrzeć, jak to naprawić. Gdzieś tu wodę miałem, tu chyba nie miałem. Ale tu mam gdzieś wodę. Jest jedno wiaderko wody. A też sobie tu położę. O. I spróbujemy teraz to naprawić, tylko to będzie 4. 5. 5. Zaraz, tu będzie tu. 5, 6. To gdzieś tu będzie. No to zobaczymy, czy dobrze wymyślę to, gdzie to jest. Muszę odkryć to. Tak. O, jest. I to jest właśnie tu. Zobaczymy, czy teraz się mi uda naprawić, jak tu wleję wodę. O. I jest dobrze. Widzicie, sięga do końca. Mhm. Dobrze. O, jeny, jeny, jeny. No, dobrze. No, tak to bywa. Nie? Tak. I teraz te dwie półpłytki. O, jest. Naprawione. Dobrze. Gasimy wszystko i niech się respią na cały gwizdek, nie? O. O. Jest. Już lecą? Już są, patrzcie już ile ich jest. Proszę, już się kąpią. <laughs> O, no tak. My teraz sobie idziemy. I słuchajcie, będą teraz takie króciutkie filmiki, coś pokazane, a po tym filmiku będę trochę czytał komentarze wasze i odpowiadał. To jest coś w rodzaju, o niech się trochę jeszcze respią, to będzie coś w rodzaju pogaduch starych, bo nawet tu ktoś pisał o tym, wiecie? I tak jeden z takich dziwnych wpisów, co mnie trochę zaskoczyło, Mordor Sauronus, nie wiem jak to przeczytać, to chyba błędnie przeczytałem, ale nie szkodzi. Chodzi O treść, witam pana. Nie widziałem, że pan nagrywa znowu. Miło mi pana ponownie oglądać. A pytanko, czy zakłada pan może serwer Discord dla społeczności? Otóż ja przeczytałem trochę od tyłu, ale myślę, że zapamiętam. I Discord jest założony dla społeczności. Są to klekotki Chezjusza, które ja firmuję, ale prowadzi Jaczub. Niestety dlaczego tak jest, ja się w to nie wtrącam, bo ja się na tym nie znam. Słuchajcie, ja jestem już człowiekiem, no nie powiem, że starym, bo to by mnie przygnębiało, no ale w sile <laughs> wieku może tak bym powiedział. I nie ogarnię tego. I dlatego to prowadzi Jaczub. I tak to wygląda na dzisiejszy dzień. Ja natomiast, jak widzicie, staram się ten mały serwer Realms prowadzić i bardzo się cieszę, że jakoś sobie radzę z tym wszystkim. I przy tym Realmsie też jest mały serwerek, taki typowo do tego Realmsa i to jakoś ogarniam. A taki duży to ja no niestety nie jestem w stanie nic poradzić z tym wszystkim. Tak to wygląda z tym serwerem. A link do tego serwera jest zawsze w opisie pod filmem jest. Zawsze jest ten film. Także tutaj nie będzie problemu, jeżeli ktoś chce oglądać, wiedzieć, gdzie dojść i tak dalej. Także z tym kłopotu nie ma. Teraz następny. O, tutaj, to jest właśnie to chciałem przeczytać, to mnie bardzo zaskoczyło. Kaczy banan. Jest pan super. Filmy umilają mi dzień, szczególnie teraz, przed obroną pracy inżynierskiej. Niesamowicie pozytywna <laughs> energia. No, bardzo się cieszę, że i tak są odbierane moje filmy, które robię. O, tu czasami to mnie sięga, jednak coś to daje ta ochrona tych płyt, widzicie? Tych brązowych płyt. Jak staję z boku tutaj, a się pojawi, to czasami z łuku dostanę, a tutaj nie dostanę. Tutaj jeszcze nie zdarzyło się mi. Dobrze, czytam dalej. Pozdrawiam kaczego banana i życzę powodzenia w obronie pracy magisterskiej, inżynierskiej, to jest, przepraszam. A dla mnie to i to wyższe studia, i to wyższe, ale inżynier to jest, zdaje się, człowiek, który jakieś inżynierskie sprawy załatwia, a magister to jest chyba taki, dajmy na to, filolog. To o, widzicie? Byłem tam, to już mnie sięgnął z łuku. Ty draniu jeden. Ładnie. Czyli jakąś ochronę daje ta płyta, nie? Ale ja muszę obchodzić, żebym to zebrał. O.
I tak to wygląda. Slawic Boy. Chezjuszu, ważne, żeby znaleźć alternatywę. Jak nie live'y, to takie filmiki. To i super, pozdrawiam. No i bardzo mnie to cieszy. Tylko kiedyś razem z tobą muszę jakiś odcineczek nagrać. Kiedyś się musimy umówić. I myślę, że muszę tak zaproponować takie króciutkie filmiki z niektórymi, kto będzie chciał oczywiście, bo jak nie będzie chciał, to ja tam nikogo nie zmuszam do tego, nie? Ale takie króciutkie filmiki nagrać, coś pokazać, każdy coś może, o tak jak ja teraz kombinuję z tymi ekspiarkami, nie wiem co mnie wzięło, no ale wzięło, bo mi, prawdę mówiąc, znikają kości z moich kufrów. Nie wiem, kto tam tak mocno potrzebuje, ale ktoś mocno potrzebuje kości. Niedawno żem nazbierał kości, już patrzę, w kufrze nie ma kości. No ładne kwiatki, no nie? Ale Chezjusz nic na to nie mówi, że trochę podbierają, nawet tak nawiasem trochę im pozwala to robić. Bo ja rozumiem tych wszystkich ludzi, oni przychodzą, chcą się zrelaksować, a gdzie tam będą latać, szukać czegoś tam, czegoś tam, to jest nudne. A zrelaksować się to jak najbardziej. I o to chodzi, a dla mnie i to jest dobre, i to jest dobre, także mi to za bardzo nie przeszkadza. I teraz następne, Billy. Jak ja lubię pana filmy. Ma pan bardzo przyjemny głos. No nie wiedziałem o tym. Myślę, że głos jak głos. Każdy głos ma swoją barwę i tak dalej. Ja jeszcze tym bardziej troszkę może mam taką wadę wymowy, nie bardzo dobrze to składam, wszystkie te zdania. To nie są tak czysto polskie, no niestety. Taki już jestem i tego tak za bardzo nie zmienię. Już będzie tak ze mną, ale widzę, że jest to też i pozytywnie przyjmowane i bardzo się z tego cieszę, ale ich tu jest. Ja teraz nie wiem, ile tych kości zaraz nazbieram, ale spróbuję dalej czytać. Natka, fajnie się ogląda takie rzeczy, no. Dziękuję bardzo za opinię. Pozdrawiam. Nati Pati, fajne odcinki pan nagrywa. Cieszę się bardzo i pozdrawiam, dużo zdrówka życzę. Ojej, tu tyle mam tych do załatwienia, a chcę trochę nazbierać tych kości, to będę trochę walczył z nimi. A mam jeszcze miejsca? Mam jeszcze trochę miejsca, czyli mogę walczyć. Dobrze, teraz dalej. Co by tutaj dalej znaleźć?
Kapitan Foczka, mam pytanko. Czy wrócisz kiedyś jeszcze stary format filmów? Mam na myśli na przykład koncert życzeń jak w filmach, czy kiedyś wrócą filmy z kamerką. Więc koncert życzeń czy coś takiego jak te pogaduchy, to myślę, że to wróci. Jak będzie za dużo tych postów, to będę wybierał te posty, wiecie? A teraz to akurat czytam wszystkie po kolei jak leci, bo i trochę chcę powalczyć i myślę, że każdy trochę posłucha, jak ja komentuję to, no nie? Tak to jest, ale tu mam znowu zbrojnego faceta. Oj, ale ile mam, jeszcze mogę walczyć. Dobrze. Zdzichu, super filmik, pozdrawiam. Dziki Jan. Dziki Jan chyba, o tak. Super film. Klapy przy wodospadzie są po to, by creepery spadały, bo myślą, że jest to pełnoprawny blok. No i właśnie i tutaj to też chciałem wykorzystać i to całkiem niezłym skutkiem, wiecie? I myślę, że one nie widzą. Mają małą przestrzeń, jak się tylko trochę ruszą, wpadają do tej wody i mi tu wpływają. Że w ten sposób to działa, bo jak widzicie, tu jest ich sporo. Nawet się nie spodziewałem takiego efektu. A że tu trochę czasami mnie sięgną, <laughs> to nie szkodzi. O, jest następny, o proszę. I tak, tak, o jest. I teraz dalej. Mordor Sarutonus. Witam pana, nie wiedziałem, że pan nagrywa znowu. Miło mi pana ponownie oglądać, a pytanko. O, to ja już odpowiadałem na to. Pozdrawiam jeszcze raz, chodzi o ten Discord dla społeczności. Chezjuszu, muzyka jak w Zmiennikach. No kurka wodna, ja nie wiedziałem, że to jest podobne do Zmienników, ale muszę sobie wrócić, bo to jest film z mojej epoki, ale jakoś melodii zapomniałem tej przy Zmiennikach. Był fajne odcinki, to był taki serial, ale bardzo fajny, mnie się spodobał. Dużo oglądałem Zmienników, ale to mam. I ja zaraz będę musiał chyba, no tak, ja już muszę iść się rozładować, wiecie? Bo mam pełny kufer tutaj. Będziemy, nie wiem co z tymi łukami, wiecie co? Jak byłem w ekspiarce, o ile strzałów, będę strzałami wszystkim handlował. Tak, tylko że oni nie chcą mi płacić. No to trudno się mówi. No to zaraz będę miał, nie? O, trochę pusto jest? Jest. Te strzały wyrzucę, bo zaraz będę miał. O.
Ojeny. Patryk Zarębski. Dobry wieczór, bardzo fajny film. Trzymam kciuki za dalsze prowadzenie kanału. Cieszę się. Chyba będzie się mi udawało coraz lepiej, tak myślę. Ale ich się tu nazbierało. I pozdrawiam. Oj, już znowu dalej. Wiktor Jaroszkiewicz. A wiesz, że są kompasy wskazujące punkt, który chcesz? Ja myślę, że to... Ja nigdy tego nie testowałem, ale magnetyt, czy jak to się nazywa, taki blok się tworzy i on kieruje igłę kompasu zawsze na niego. Nigdy nie testowałem tego, ale spróbuję to zrobić, wiecie? O jeny, a co to się mi tak tutaj zalało, coś niedobrze to mi ta woda tu poszła. Ja to muszę poprawić, ale to już później. Ważne, że tu dobrze wpadają, nie? Dobrze, teraz dalej. Serwerowy, pozdrawiam ciebie. Czy to odcinek, czy to wiadomość? Może być odcinek i może być wiadomość. Ja myślę, że będę robił takie prostsze filmy, to mogę sobie więcej pogadać z wami, jak nie wychodzą mi te live'y i to też może być świetne. Tak myślę. Aha, jeszcze jedno. Jak już jestem przy serwerowym, to pozdrawiam babcię. Życzę jej dużo, dużo uśmiechów, radości, długich lat życia i zdrowia. I pociechy z wnuka serwerowego, bo bardzo fajny gość. Pozdrawiam i serwerowego również. O jeny, ale ich tutaj jest. Niemożliwie. Nie wiem, co to było, KR1 SU, szkoda. Nie wiem o co. Szpycha, siema. Pozdrawiam. Zwierciadło pierwszy. O, ładnie, ale tu jest jeszcze jeden pierwszy gost. Któryś tam jeszcze. Filip Szatan. Fajny film, pozdrawiam. I ja również pozdrawiam. Dużo zdrówka życzę. I to już chyba praktycznie wszystkie, co przeczytałem, ale tu widzicie, muszę poprawić. Coś to mi nie wyszło. Chyba to, co zalewałem, muszę odkryć to i jeszcze raz zrobić. O jeny, jeny, jeny. O, jest. Dobrze. Dobrze, jak teraz już wychodzę, kończę na dzisiaj eksperymentowanie z tą, ale zjem najpierw i zobaczę, ile tego mam wszystkiego. Kości ile mam? Raz, dwa, Ojej, to mam tak, 3 pełne paki, prawie 4 paki. Jak jeszcze trochę powalczę, to będę miał 4 paki kości. Proszę, przez tą chwilkę. Strzałów raz, dwa, 3 paki i 15, a tu prawie 8. Jakbym dodał, to mam o też 4 paki, jeszcze dla siebie mi wystarczy strzał. O, nieźle. Przez tą chwilkę proszę. Powalczyłem, pobawiłem, pogadałem i jest, są kości. O proszę, ile ich tu jest. Ale ja muszę to z tą wodą zrobić coś. Muszę to poprawić. Zaraz zobaczymy, gdzie ja to sknociłem. Wszystko zabezpieczyć. Przez to moją głupotę, wiecie. Chciałem być... No tak to bywa, no. Nie przewidziałem tego. Zapomniałem, co tam nabroiłem. Czyli tu muszę odkryć. Tak. Tu. Tu będą jedno i drugie. Może najpierw ich tam wykończę, żeby mnie przypadkiem nie zaskoczyły te łotry. Nie? O. I tutaj damy im czadu, jak książka pisze, no nie? O, proszę. Nie ma ich. Już chyba więcej nie ma. Idziemy zobaczyć, gdzie, co ja tam sknocił. O jeny, jeny, jeny. Tak, to. To jest właśnie ta, co żem tu zalewał. Tu muszę odkryć to. I chyba całe odkryję i na nowo zaleję. Tak, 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 tak. Aha, teraz wiem, czemu żem sknocił. To po wiaderko, chłopcze. Nie jedno mam, ale mi są dwa wiaderka potrzebne. O, tak. Zaraz to poprawimy. O, jest tu jedno wiaderko, muszę wziąć. O, o. O jeny, jeszcze jedno. No nie. No mogłem od razu wziąć więcej, nie? Jak się nie ma w głowie, to się ma w nogach, nie? Coś mnie się tak daje. O. I teraz zniknęło. I teraz to musi być tu zalane. O. Tak. Tak. Tutaj.
To musi być, jak już mówiłem, na 8 tych. Na 8 bloków. Na 8 blok się zalewa, to on dochodzi akurat do końca, a nie przelewa się. A tam mi zabezpieczyło klapa, że nie wlało się, nie? To jednak <laughs> jest ten cały blok. Dobrze, tu jedno i tu drugie. O, i tak ma być. I teraz powinno być dobrze. Ja sobie wstępnie założę. O, tak, tak, tak. Jest, jest. I teraz jak to wygląda? O, i teraz wygląda to dobrze. O, o, i teraz nie będzie tej wody. Dobrze, to my puszczamy, niech się respią, nie? Jeszcze trochę ich tu powykańczam. O. Jest? Jest. O. Niech się mnożą. A tutaj jeszcze miałem gdzieś te półpłyty są. Jest. Tak. Niech to będzie tak jak było, tak niech będzie. A gdzieś jeszcze jedna płyta powinna być tu. Nie mam. Nie mam? To trzeba dorobić. No nie? O, już tam lecą. O, żeby mi tu przypadkiem nie wyskoczył jakiś. O, a tą wodę może tu zostawię, ale założę sobie tymi płytkami, żeby też tutaj coś mi się nie przytrafiło. O, już tu chodzą. O. A tam to nie ma? Nie, no jest, wszystko jest. O. Ale ich tam jest. Idę, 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 idę już. Się gorąco robi. Mam miejsce, mam miejsce. Mogę trochę powalczyć. O! Zaraz tu zobaczymy, jak tu gorąco będzie. O, proszę. I nigdzie nie wychodzi mi? Nie, nigdzie woda nie wychodzi. No chodź, chodź, chodź. Pięknie. No, <laughs> trochę nie skakaj. Miałem głębszą dziurę zrobić, nie? To by takiego czegoś nie próbowałyby wyleźć. A tak to próbują wyleźć. O, jest. O, widzicie, jak tu stoję, nie ma tych klap, to strzelają. To widzą mnie, a tutaj nie.
O, hop, hop. I jest, i jest, i jest. Dobrze. Napokazywałem się i kończymy ten filmik. I pozdrawiam wszystkich. Dużo radości i uśmiechów. I czekajmy na następny. Nie wiem, ile tych filmików będzie, ale myślę, że zawsze z 3 filmiki puszczę takie w tygodniu, gdzieś około. Choć nie zawsze będzie ten filmik typowo sezon trzeci, jak to tytułuję je, taki typowo filmik. Czyli coś takiego zawsze jak tutaj jest, pokażę, porozmawiam i będzie na razie tyle. A później jak będzie jakiś dłuższy film czy coś, to właśnie będzie sezon trzeci film. Także troszeczkę zmienię, ale to będzie tylko z nazwy zmienione, a tak rzeczywiście to będzie to samo. Tak myślę. Dobrze, no już teraz na pewno. Do zobaczenia w następnym odcinku.